Posłuchaj, szybkie pytanko, czy twój monitor potrafi sam się wyłączyć w momencie, gdy ty wychodzisz z pokoju? Bo ten tak. Przedstawiam Wam Philips dwa siedem B dwa U sześć dziewięć zero trzy, czyli dwudziestosiedmiocalowy monitor cztery K Ultra H D z matrycą I P S i dziesięciobitową głębią kolorów. I uwaga, bo to jest aż dziwne. Oferuje jeden przecinek zero siedem miliarda kolorów, pokrycie dziewięćdziesiąt sześć procent sRGB i jasność trzysta pięćdziesiąt nitów. A to sprawia, że kolory są naprawdę żywe i realistyczne. Ale to nie wszystko, bo monitor wyposażony jest w złącze Thunderbolt cztery, a ono umożliwia na przykład przesył danych do czterdziestu gigabajtów na sekundę, ładowanie urządzeń z mocą stu watów oraz łączenie kilku monitorów w łańcuch, tak zwany daisy chaining. Posiada również port R J czterdzieści pięć o przepustowości dwa i pół gigabajta na sekundę, co zapewnia stabilne połączenie sieciowe. Jednak według mnie prawdziwym hitem jest technologia PowerSensor dwa. Dzięki niej monitor wykrywa, kiedy oddalasz się od biurka i przechodzi w tryb oszczędności energii, a gdy wracasz, budzi się razem z Twoim komputerem. To nie tylko oszczędność energii, ale także dodatkowe zabezpieczenie danych. A teraz coś dla fanów ergonomii. Monitor oferuje regulację wysokości, obrót, pochylenie, no i pivot, dzięki czemu dostosujesz go do swoich potrzeb. Dodatkowo takie funkcje jak Smart K V M pozwalają na przełączenie się między dwoma komputerami za pomocą tylko jednego zestawu myszki i klawiatury. Dosłownie świetne. A co wy sądzicie o takim inteligentnym monitorze? Komentarze klasycznie zostawiam ekspertom. Bajka.